W dzisiejszym filmie pokażę, jak wysyłać wiadomości mailowe, żeby adresaci widzieli siebie nawzajem, albo wręcz przeciwnie, żeby nie widzieli siebie nawzajem. Takim absolutnym elementarzem jest to, że na wpisanie adresu e-mail mamy zawsze trzy pola. Do, do wiadomości i ukryte do wiadomości. Też może się zdarzyć, że taki skrót UDW czy BCC, że on jest gdzieś schowany. Czasem trzeba kliknąć jakiegoś plusika, żeby go otworzyć. Jeżeli mamy zamiar wysłać wiadomość do jednej osoby lub do kilku i traktując je zupełnie równorzędnie i nie przeszkadza nam, że każdy będzie widział adresy pozostałych odbiorców, to adres lub adresy wpisujemy w pole do. Wówczas wygląda to tak. Do Łukasza, Maćka i Mateusza wysyłamy równorzędnie i oni wszyscy widzą siebie nawzajem. Jeżeli chcemy wysłać wiadomość i podzielić adresatów na głównych i podrzędnych, albo w dalszym ciągu wszyscy będą widzieć adresy pozostałych odbiorców, to używamy opcji DW, czyli do wiadomości. Wówczas wygląda to tak. Do Łukasza i Kasi, którzy są odbiorcami tymi jakby pierwszego stopnia, no i odbiorcami podrzędnymi będzie tutaj Maciek i Mateusz. Wszyscy widzą siebie nawzajem. W takiej sytuacji też trzeba pamiętać o tym, że niekoniecznie ci odbiorcy podrzędni, czyli ci do wiadomości, są mniej ważni, dlatego że bardzo często na przykład jest realizowany projekt, wymieniają się mailami osoby realizujące projekt, a kadra kierownicza obserwuje, jest dołączana do wiadomości, wtedy to wiadomość taka też jest bardziej istotna. Jeżeli natomiast chcemy wysłać wiadomość do adresatów widocznych i tajnych adresatów, którzy dostaną wiadomość, ale nikt nie będzie o tym wiedział, to stosujemy opcję ukryte do wiadomości, UDW. O tym, że Bartek otrzyma tę wiadomość, wie tylko nadawca, który wysyła tę wiadomość, no i wie o tym też Bartek. Pozostali nie wiedzą tego, nie widzą tego w swojej wiadomości. Natomiast Bartek wie, do kogo została wysłana wiadomość, widzi pozostałe adresy. I wreszcie to, co się najbardziej przydaje, jeżeli chcemy rozesłać wiadomość do wielu osób, które mają nie widzieć swoich adresów nawzajem, to w polu do możemy wpisać po prostu nasz adres e-mail, wtedy ta wiadomość przyjdzie też do nas jako do głównego odbiorcy i wszyscy zobaczą, że to jest wiadomość wysłana do nas. Natomiast w polu UDW wpisujemy adresy wszystkich odbiorców, oni wtedy nie będą widzieli siebie nawzajem, czyli tutaj Kasia wysyła maila, Kasia będzie widoczna przez wszystkich jako też adresat tego maila, natomiast Bartek, Łukasz, Maciek, Mateusz dostają tą wiadomość, ale nie wiedzą o tym, że pozostałe osoby ją dostały, z wyjątkiem Kasi, która została wpisana w polu do. Dlaczego tak ważne jest, żeby ukrywać tych adresatów i żeby adresaci nie widzieli siebie nawzajem? Powodów jest bardzo wiele. Po pierwsze, jeżeli adres mailowy umożliwia nam zidentyfikowanie kogoś, to jest to dana osobowa i jeżeli ujawnimy czyjś adres, ujawniamy też jego daną osobową. Poza tym, jeżeli ktoś bierze udział w jakimś projekcie, wysyła w tej sprawie maila, gdzieś tam się zapisuje, składa jakiś wniosek, zadaje pytanie, nie zawsze będzie sobie życzył tego, żeby inni wiedzieli, że on w ogóle w tym bierze udział.
Poza tym, jeżeli ujawnimy czyjś adres mailowy, to szczególnie na początku, po tym ujawnieniu, jeżeli trafi on w niepowołane ręce, to ta osoba będzie po prostu otrzymywała bardzo dużo spamu, bo taki adres z punktu widzenia spamerów będzie po prostu intratny, jeszcze nie wyeksploatowany. Chciałbym teraz zwrócić uwagę na bardzo ciekawe opracowanie pod tytułem Obowiązki administratorów związane z naruszeniami ochrony danych osobowych. Jest to opracowanie wydane i dystrybuowane w wersji elektronicznej przez Urząd Ochrony Danych Osobowych w 2019 roku. Tam na stronie 19 w sekcji Jakie działania należy podejmować w celu ograniczenia występowania najczęstszych typów naruszeń ochrony danych osobowych, zupełnie na pierwszym miejscu znalazły się naruszenia polegające na udostępnieniu danych osobowych nieuprawnionym osobom w związku z wysyłaniem poczty elektronicznej. I tam autorzy tego opracowania z urzędu piszą tak. W przypadku wysyłania korespondencji do większej liczby osób należy dbać o to, aby adresy mailowe osób, do których korespondencja jest kierowana, nie były udostępniane wszystkim pozostałym adresatom wiadomości, chyba że takie działanie jest celowe i uzasadnione. Innymi słowy, osoba, do której skierowana jest korespondencja, co do zasady nie powinna mieć możliwości zapoznania się z danymi pozostałych adresatów wiadomości. Przy wysyłce jednej wiadomości e-mail do wielu adresatów istnieją proste środki, które pozwalają na ukrycie innych adresów poprzez zastosowanie pola UDW, to co już mówiłem, ale zwróćmy uwagę, że pisze o tym Urząd Ochrony Danych Osobowych, wskazując to jako jedne z najczęściej występujących naruszeń. Pojawia się pytanie, dlaczego to jest takie istotne, dlaczego to jest takie ważne, żeby te adresy chronić. Słyszeliśmy często o takich sytuacjach, że w jakiejś instytucji publicznej, w jakiejś firmie właśnie w niewłaściwy sposób zastosowano te reguły, o których mówiłem, i adresaci się wzajemnie zobaczyli. Była taka sprawa z Głównym Urzędem Statystycznym, który udostępnił dane kilkuset osób, które wysyłały zapytania dotyczące Narodowego Spisu Powszechnego. Była taka sprawa, że wyciekło około 200 adresów mailowych osób, które chciały zapisać się na jakieś konsultacje społeczne w samorządzie terytorialnym. Mieliśmy też takie sytuacje, że wyciekali klienci danej firmy. No i niektórzy mówią, słyszałem na szkoleniach, no ale panie, co to jest 180 adresów czy kilkaset adresów, jak my tam ze szwagrem taką bazę pobraliśmy bezpłatnie z internetu i tam było 10 tysięcy adresów. Proszę Państwa, trzeba pamiętać, że baza bazie jest nierówna. I taka baza danych osób, które chcą w czymś uczestniczyć, jest bardzo wartościowa. To jest wyselekcjonowana baza. Jeżeli ktoś jest klientem jakiejś firmy, kupuje określone produkty, też taka baza jest bardzo, bardzo wartościowa i ona może być o wiele bardziej cenna niż ta baza danych, która będzie miała 10 tysięcy jakichś adresów, baza, którą każdy może mieć, każdy może sobie pobrać i każdy może eksploatować, a to sprawia, że na te adresy jest wysyłane bardzo, bardzo dużo wiadomości typu spam. No i problem jest taki, że te osoby, właściciele tych maili już przestają to czytać po prostu, bo nic innego by nie robili, tylko czytali. Podsumowując, kwestia wyeksploatowania takiej bazy jest niezwykle istotna, dlatego nawet jeżeli ujawnimy kilkanaście, kilkadziesiąt takich adresów, to może się okazać, że te osoby będą narażone z jednej strony na nielegalne działania marketingowe, ale to jeszcze nie jest najgorsze. Będą też narażone na działania cyberprzestępców. Dlatego w celu ochrony takich osób musimy na to bardzo, bardzo uważać. Dziękuję za uwagę i tradycyjnie zachęcam do tego, żeby subskrybować kanał, oglądać moje filmy, podnieść kciuka do góry. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.